A dzisiaj przedstawię Ci moje top dziesięć produktów podczas odchudzania. Po pierwsze, jajka. Jajka prócz tego, że są bardzo odżywcze, zawierają bardzo dobrej jakości białko, mają niezły profil lipidowy, to w dodatku są mega sycące. Po drugie, pierś z kurczaka. Pierś z kurczaka może nie jest najbardziej odżywczym produktem w naszej lodówce, ale nie ma co ukrywać, że ma mało kalorii i praktycznie wszystkie pochodzą z białka. Więc jest to właśnie świetne źródło białka, a przez to jest to też źródło, które jest bardzo sycące. Na przykład takiego kurczaka możesz upiec i przez kolejne dwa czy trzy dni pokroić na plasterki i używać chociażby do kanapek. A jeżeli mowa o kanapkach? Chleb pełnoziarnisty. Przez ostatni rok schudłem osiem kilogramów, nie licząc kalorii, praktycznie codziennie jadłem chleb. Dlatego, że chleb po pierwsze jest dobrym źródłem węglowodanów złożonych, jest dobrym źródłem błonnika, w stu gramach ma mniej kalorii niż chociażby makaron czy ryż, a w dodatku właśnie można zrobić z nim kanapki, które są świetnym sposobem na przemycenie warzyw w diecie. Bo ja załóżmy robię sobie właśnie takie kanapki na śniadanie, jestem w stanie wrzucić tam jeszcze sto, sto pięćdziesiąt, nawet czasami dwieście gramów warzyw. Po czwarte, kawa. Kawa sama w sobie tłumi apetyt, aczkolwiek ona bardziej działa na zasadzie takiej, że przeciąga ten głód w czasie, że on i tak nas dopadnie, tylko może być to trochę dłużej, więc w momencie, gdy na przykład nie masz jak zjeść albo nie chcesz jeść w danym momencie, to wypicie takiej kawy może spowodować, że właśnie będziesz w stanie przesunąć posiłek o godzinę czy dwie. A także w trakcie redukcji zwalnia nasz organizm, przez to też zwalnia nasz układ nerwowy, więc kofeina zawarta w kawie może nas trochę rozbudzić. Woda gazowana, a jeszcze lepiej woda musująca. Nie wiem jak wy, ale mi po prostu zwykła woda nie wchodzi. Średnio za nią przepadam. I też nie wpływa za bardzo na mój apetyt. Ale z kolei taka zimna woda gazowana. Mm. Kolejny to ziemniaki bądź bataty, zwłaszcza gotowane. Gotowane ziemniaki są na samym szczycie indeksu sytości, czyli są najbardziej sycącym produktem, przeliczając na kalorie. Ale właśnie, chodzi tutaj o gotowane ziemniaki bez żadnych dodatków, bo pół kilo takich ziemniaków to jest tylko czterysta kilokalorii. Siódmy punkt, awokado. Awokado oprócz tego, że jest świetnym źródłem tłuszczu, to też znowu w stu gramach ma stosunkowo mało kalorii jak na źródło tłuszczu, a w dodatku zawiera błonnik, więc oprócz tego, że jest sycące, to jeszcze dostarcza nam zdrowego tłuszczu. Chude ryby bądź krewetki. Zarówno chude ryby, takie jak chociażby dorsz, jak i krewetki, mają nawet mniej kalorii niż pierś z kurczaka, przez co mogą być jeszcze bardziej sycące. Dziewiąty punkt, jabłka. Jabłka są świetnym owocem, jeżeli chodzi o redukcję, dlatego że zawierają po pierwsze tylko pięćdziesiąt kilokalorii w stu gramach, więc średnio jedno jabłko ma właśnie mniej więcej od sześćdziesięciu do stu kilokalorii. Po drugie zawierają sporo błonnika, w tym błonnika rozpuszczalnego w wodzie, który pozytywnie wpływa na pracę naszych jelit. A po trzecie są chrupkie i przez to, jaką mają konsystencję, mogą być fajnym zamiennikiem chociażby chipsików. Bo nie ma co ukrywać, czasami mamy ochotę na słone przekąski, a czasami po prostu mamy ochotę i potrzebę pochrupać. I wtedy na przykład zamiast paczki chipsów możemy sobie pokroić w plastry dwa jabłka i dostarczymy jedynie sto pięćdziesiąt do dwustu kilokalorii, a będziemy mieć pełen talerz jabłuszek. Poza tym Polska słynie z jabłek, więc wspierajmy polskie owoce. A dziesiąty punkt to Ty napisz, jaki jest produkt, który u Ciebie jest game changerem na redukcji. Zaobserwuj ten profil i przeczytaj opis pod tą rolką.